Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym filmie nauczymy się TIE Fightera. TIE Fighter jest to wariacja pop feilonga, w którym zanim kopniemy sobie naszą prawą nogą, tak normalnie sobie robimy feilonga, gdzie rzucamy sobie i lewą i prawą nogą, jedna za drugą, to w tym ruchu przed naszym kopnięciem prawą nogą staramy się złapać za naszą stopę tyłem, kiedy lewa noga idzie do góry i potem puszczamy ją, żeby wypuścić całe kopnięcie. Jest to troszeczkę bardziej zaawansowany ruch, także miejcie pewność tego, że wasz feilong jest naprawdę dobry, ponieważ bez dobrego feilonga nie będziemy w stanie nauczyć się po prostu TIE Fightera. I też na początku TIE Fightera polecam Wam nauczyć się na trampolinie i potem przenieść sobie na glebę. Tutaj będziemy wykorzystywać wejście pop i to wejście pop będzie delikatnie zmodyfikowane właśnie pod trampolinę i ja już Wam wszystko tłumaczę co i jak. Więc zacznijmy sobie od samego wejścia. Na sam początek sobie staniemy na szermierza. Ja kopię lewą nogą, na lewą stronę się kręcę, więc tam jest mój cel i stoję sobie do niego moim prawym bokiem. Ustawiam się na szermierze, tak że moja lewa noga jest skierowana po linii do przodu, a moja prawa noga jest skierowana po linii tutaj do boku. Z tej pozycji staram się wyskoczyć centralnie do przodu, czyli odbijam się góra-dół i wyskakuję sobie centralnie do przodu. Żadnego skręcania na boki, więc nie wyskakujemy ani tu, ani tu, tylko centralnie po linii próbujemy sobie naskoczyć. Podczas naskoku centralnie po linii staramy się przekręcić delikatnie nasze barki i biodra, tak żeby wylądować centralnie plecami w stronę naszego celu. I jak wylądujemy sobie centralnie plecami, to też nie przekręcamy tego za mocno, więc uważajcie na to, żeby nie lądować też przodem w ten sposób i wtedy przekręcać całego feilonga, albo nie lądować sobie tak, że wykręcamy za mocno i już jesteśmy przodem do celu. Musi być centralnie plecami, tak żeby mieć największą kontrolę. I patrzę się tam na cel, naskakuję sobie, ląduję sobie tyłem. Z tej pozycji się otwieram w stronę celu. Podczas wyskoku do przodu biorę sobie moje ręce w daba i po prostu przy samym lądowaniu pomagam sobie moimi ramionami jeszcze podciągnąć cały ruch do góry. Teraz na początek sobie zrobimy zwyczajne pop 360 z tego wejścia. Także patrzę się na mój cel, naskakuję sobie i otwieram się moją lewą nogą w kopnięcie. Po tej pop 360 kręcimy sobie feilonga. Czyli naskakuję sobie, patrzę się na cel. Jedna, druga noga, wylądowany feilong. Wracamy na chwilę do pop 360. Wyskakuję sobie do góry i podczas wyciągania mojej lewej nogi do góry próbuję moją prawą nogę podciągnąć tutaj centralnie pod tyłek i delikatnie się klepnąć za stopę. Nie jest to ruch, który będę się grupował z przodu, Próbuję moją prawą nogę, jeżeli kręcę się w lewą stronę, podciągnąć za siebie tu z tyłu, za pośladek, tak żeby z lewej strony wystawała i moją lewą ręką będę próbował się chwytać w ten sposób za stopę. Czyli pozycja, w której będę kopał, jest taka o, dobra? Na razie delikatnie naskakuję. Próbuję samo złapanie zrobić. Nie skupiam się za bardzo na kopnięciu, bardziej myślę o tym złapaniu. Podciągam po prostu nogę centralnie pod siebie, próbuję chwycić. Podciągam pod siebie, próbuję chwycić. I teraz w miarę stopniowo coraz wyżej zaczynam sobie kopać moją lewą nogą. I to już zaczyna być rotacja w TIE Fightera. Teraz, kiedy przeciągam sobie moją lewą nogę, łapię się mocno za moją prawą nogę. Jak tylko chwycę dobrze moją nogę, próbuję dosłownie ułamek sekundy przytrzymać i wypuścić moją prawą nogę w kopnięcie do góry. Im mocniej zacznę się podbijać, tym jeszcze mocniejszą rotację zacznę generować w TIE Fighterze. Uważajcie tylko na to, żeby przy wejściu nie kłaść za mocno pleców. My chcemy rzeczywiście podciągnąć sobie tą nogą trochę wyżej do góry, złapać się dobrze za stopę, ale im bardziej się odchylimy do tyłu, tym ciężej będzie nam chwycić tą nogę. Także bardziej pilnujcie tego, żeby podciągnąć sobie cały ruch barkami w górę i dalej starać się względem celu to wszystko robić. Dzięki wielkie za obejrzenie tego tutoriala. Do zobaczenia w kolejnym filmie.